Tak, to są podstawowe techniki, jakich uczą się nasi najmłodsi karatecy. Uderzenia kolanem, uderzenia proste i różne inne techniki kopane. Tak, pozycja fudo podstawowa, wyjściowa, jak gdyby pozycja do wszystkich technik. Pozycja walki. Tak, technika uderzana agouchi, uderzenie mniej więcej w okolice nosa przeciwnika. Oczywiście nasi najmłodsi tutaj zawodnicy w takich formułach ciężkich jeszcze nie startują. Dla najmłodszych mamy przygotowane formuły sumo i sumo grappling. Zabawa polega na tym, żeby przeciwnika jak gdyby wypchnąć z maty, ewentualnie rozłożyć, że tak powiem, kolokwialnie na łopatki. A to wygląda mniej więcej tak. Pewnie ich trochę trema zżera.
Ojej, uszy, ojej, ojej. Brawo, okej, Karol. Karol, jeszcze raz, ej, Masa, jeszcze raz. W tą stronę pokaż. Bokiem się ustawcie, bokiem, bo ludzie wszyscy widzieli, proszę. No, gotowi, start. Przejście świetne, prawda, oszukał przeciwnika. Myk! Trafił, nie? Dziękuję bardzo. I Jakub i trzeci kolega. Proszę, start. Skoczył na szyję, bez pardonu, świetnie. Okej.
Teraz jeszcze, drodzy Państwo, mały pokaz. Nasi najmłodsi karatecy bardzo to lubią. Pokażę Państwu, w jak prosty sposób obezwładnić senseja. Tak, czyli czarny pas karate, bardzo proszę, robi się to mniej więcej tak. Proszę bardzo, dwa czarne paski naprzeciwko siebie. Bardzo proszę. Tak, niesamowity potencjał, ogromna siła w młodym człowieku. Sensei nie ma szans. Bardzo proszę, bez pardonu, bez pardonu. Uwaga, już idę, już idę.
Z okrzykiem kiaj. Dasz radę?